To ja jestem, no właśnie, nie wiem, jak się w ogóle mam nazywać na YouTubie, właśnie, no jestem kittyCettyn, czy jestem, no jestem kittyCettyn, ale e, doszłam do wniosku, że ta nazwa jest zbyt dziecina i powinnam ją zmienić, więc napiszcie w komentarzach na jaką, to jest po pierwsze, ten kto napisze i no po prostu napisze pod filmikiem gotowe, coś, czy coś takiego, no to wtedy, no jak wiadomo, dos-, no dostanie polajkowanie wszystkich filmików i dwie subskrypcje. Więc warto y, grać o to i napisać gotowe, polubić mój filmik i napisać w komentarzach, jak mam się nazywać na tym kanale. Więc wchodzimy sobie w tą grę, którą chciałam Wam dzisiaj zaprezentować, czyli KleptoCats. Mm, to jest ta gra, jakbyście nie wiedzieli. Wchodzimy w nią. To jest taki sweet kotek, widzimy. Tutaj, widzimy, tutaj są różne rzeczy. Co nie, tutaj są różne rzeczy. A najsłodsze jest to, patrzcie! Jeju! Sweet. Każdy, kto to, kto to kto dotrwał do tego momentu i to widzi, napisze w komentarzach sweet, więc mm, warto. Czoklet tu jest, jakieś jeszcze inne koty, na przykład chips. E, tutaj jest taki, e, tutaj jest Toy Toy, <laughs> dziwna nazwa, wiem. Wika i Zibelio. Ogólnie, tutaj jeszcze jest Kleją, chyba pokazywałam, nie, nie wiem. Dobra, i ogólnie w tej grze em, ścisz, ściszę ją trochę, żebyście mieli lepiej. Tutaj, e, w, o tutaj, tam gdzie teraz jest ten chips, gdzie się wyświetla, jest codziennie, mm, co, y, codziennie jest e, taki, e, pojawia się po prostu ikonka, że można e, daily rewards, tak, daily rewards. No to właśnie klikacie, ob, ob, e, oglądacie film, ja już to zrobiłam. Przez przypadek wyłączyło mi się nagrywanie. Tutaj mamy też różne rzeczy i dzisiaj postaramy się zebrać kota, jak widzicie. O tutaj w prawym górnym rogu mamy tutaj pieniążki yy, i diamenty. Diamenty się zdobywa za dwieście pięćdziesiąt pieniążków albo w jakichś grach. Na przykład tutaj klikacie na to serduszko, on ma zero procent, więc dajemy mu na przykład rybkę, klikamy na tego kota i mu dajemy. Go tu myjemy. Nie trzeba tego robić, ale ja po prostu wolę się opiekować tym kotem.
Po prostu myjemy go tam. Nie szkodzi mi nic, jak go myję. Że poślemy go na misję, klikacie na tego kota. Tutaj są też ubrania. Ja też któregoś odcinka będę zbierała na to. Pięknie wygląda, napiszcie w komentarzach. I tutaj ogólnie mam też takiego innego kotka, który się właśnie nazywał Tojto, jak pokazywałam tam. I ten ma takie rzeczy ogólnie. Te, reszta do niego nie pasuje za bardzo. Więc okej, poślemy kotka na misję, klikamy go, go out. Tutaj też są gry, można zrobić selfie, ale to będzie potem trzeba wysyłać. Tutaj jest do gaszenia w ogóle. Mamy tutaj imię swojego pupilka, można je, y, można je ogólnie zmieniać. Okej. Okay. Klikamy go out, go out. No i kot idzie. Najpierw to będzie z dwie sekundy, potem będzie się czas, kiedy on idzie. Będzie się po prostu wydłużał co przyjście. O kilkanaście sekund, dobra. No,